Standardowo, standardowo trzy otwory czterometrowe. Działka jeszcze pięć lat temu była polem uprawnym. Jedziemy w teren, zobaczymy, jak to tam wygląda. Więc tak, otwór numer jeden odwiercony tam, dwójeczka tam. Jesteśmy przy trójce. Eee, robota trochę ułatwiona, bo tutaj widziałem ślady po poprzednim geologu. To działka przed zakupem. Także już wiemy, że nie jest źle. Wodę mamy na trzy. Dobra, pierwszy metr trójeczki. trzydzieści centymetrów gleby pylastej, wilgotnej. Poniżej, poniżej przejściowo piasek pylasty plus pył, takie dziesięć centymetrów. Dalej kontynuuje się piasek e, drobny. Identyczna sytuacja w otworze numer jeden. W dwójeczce nie było tej fazy pośredniej. Jedziemy głębiej. Pomiędzy pierwszym a drugim metrem sytuacja podobna w każdym z otworów. Kontynuuje nam się tutaj ten piasek drobny plus średni, miejscami przewarstwiony piaskiem lekko, ale to le-, lekko zaglinionym. I od metr sześćdziesiąt już mamy piasek gliniasty, lecz też z niedużą zawartością frakcji ilastej. Drugi metr jedziemy w dół na około dwa sześćdziesiąt. Zwiększa nam się zawartość frakcji ilastej w, tej, w tym piasku gliniastym. Także tutaj już taki typowy piasek gliniasty mamy na jedną kuleczkę twardoplastyczny. Poniżej w dół e, glina pylasta zwięzła na cztery wałeczki. Poniżej pył w stanie twardoplastycznym. No i tutaj zaczynają się różnice. Pył nam się kontynuuje do około trzy i pół i poniżej jest pył przewarstwiony gliną piaszczystą i gliną pylastą zwięzłą. W pozostałych otwor-, otworach od trzy siedemdziesiąt mieliśmy do czterech tylko tą ciemnoszarą glinę piaszczystą. Ogólnie woda jest bardzo głęboka. Brak gruntów plastycznych, także działka jest w porządku.